Alech Barcewicz, witam i zapraszam. Wielka Brytania u progu kryzysu. W obawie przed załamaniem rynku klienci zaczęli masowo odzyskiwać swoje udziały z funduszy nieruchomości. W odpowiedzi te ostatnie jeden po drugim zaczynają wstrzymywać wypłaty. Moimi gośćmi są Witold Michałek, ekspert gospodarczy Business Center Club. Witam.
Dobry.
I Bartosz Turek, kierownik działu analiz Lion's Bank. Witam.
Dzień dobry.
Czy to już wyrok na brytyjskiej gospodarce, panowie?
No, myślę, że jeszcze wiele podobnych informacji usłyszymy, ale bez wątpienia rynek nieruchomości w Wielkiej Brytanii ma złe perspektywy. W najbliższym czasie w wielu sektorach tego rynku spodziewane są przeceny. A efekt jest taki, że ludzie po prostu próbują odzyskać swoje pieniądze jak najszybciej. Fundusze nieruchomości, inwestujące w nieruchomości mają to do siebie, że szybko tych nieruchomości upłynnić nie mogą, no bo musiałyby zażądać znacznie niższej ceny na rynku, aby je szybko sprzedać i oddać pieniądze klientom. A więc mają tutaj do wyboru albo wstrzymać wypłaty i mieć nadzieję, że sytuacja się uspokoi, aby później inwestorzy jednak nie mieli aż takich strat. No albo sprzedać szybko, zrealizować dużą stratę i wypłacić pieniądze klientom.
No, ale te wstrzymania właśnie powodują jeszcze większą panikę, tak jak mi się wydaje. Poza tym pamiętamy, że
Tak, jak najbardziej, bo wszyscy się spodziewają, że fundusze nieruchomościowe, a przynajmniej dużo osób się spodziewa, że fundusze nieruchomościowe będą tymi pierwszymi, a za nimi pójdą kolejne.
no, ponieważ w 2008 roku pamiętamy, że w Stanach Zjednoczonych kryzys światowy zaczął się właśnie od rynku nieruchomości. Pan Witold Michałek.
No tak, to jest taki znak, który może wskazywać na pewne podobieństwo. Natomiast wydaje mi się, że tutaj jednak sytuacja jest inna, dlatego że no, te kilka lat temu w Stanach Zjednoczonych ten kryzys miał podstawy realne, prawda? Był to załamanie systemu finansowego, prawda, bardzo poważne na skutek tam różnych błędów popełnionych.
Zbierało się.
Natomiast tutaj jest po prostu niepewność i pewien stopień no, takiego zaniepokojenia przechodzącego w panikę wśród niektórych. W związku z tym wydaje mi się, że rzeczywiście postępowanie tych funduszy wygląda na względnie racjonalne, ponieważ starają się ograniczyć te straty, które bieżąco musiałyby ponieść, pod warunkiem oczywiście, że ta panika się nie rozszerzy. Tego na pewno nie wiemy, ale jednak wygląda na to, że po tym szoku kilka dni temu, kiedy nastąpił kiedy wszyscy się dowiedzieli o wyniku referendum, następuje pewien stopień uspokojenia, no z wyjątkiem być może funta brytyjskiego, na którym wielu gra w tej chwili, który gwałtownie spada.
Najniższe notowania od 31 lat. W pewnym momencie w tym tygodniu był wart 1,28 dolara. No i czy osiągnął swoje dno funt, jak pan ocenia?
No, jeżeli wczytać się w analizy przenajróżniejsze, także brytyjskie, to wynika z nich, że jeszcze niekoniecznie. A to znowu jest negatywna informacja dla rynku nieruchomości, no bo jeżeli jakiś inwestor spoza Wielkiej Brytanii kupił brytyjskie nieruchomości albo fundusze inwestycyjne, które inwestują w nieruchomości, to może stracić podwójnie. Są prognozy, które mówią o tym, że domy stracą na wartości nawet 20%. To jest taki pesymistyczny scenariusz, ale sygnowany ministerialnie, to znaczy przez Ministerstwo Skarbu Wielkiej Brytanii. Są prognozy, które mówią o tym, że w ciągu 3 lat biurowce w Londynie stracą na wartości 20%, no bo znowu wszyscy się spodziewają, że to londyńskie City mocno się skurczy, to znaczy Londyn już nie będzie centrum finansowym Europy. I to wszystko powoduje, że taki inwestor po pierwsze widzi straty na walucie, to znaczy miał milion na przykład funtów zainwestowanych, a teraz gdyby chciał te funty przeliczyć na dolary, to już zaliczy bardzo dużą stratę, czy na euro zaliczy dużą stratę, czy nawet na złotówki, bo wobec złotówki funt też się osłabił. A z drugiej strony ma jeszcze perspektywę, że drugi raz dostanie po kieszeni, jeżeli nieruchomości faktycznie stanieją, a to dotyczy naprawdę bardzo szerokiego spektrum rynku, bo zwykłych domów, biurowców, ale też ziemi rolnej, która już zaczęła tanieć w tym roku w Wielkiej Brytanii, a przecież jeżeli rolnicy nie będą dostawać pieniędzy z Unii Europejskiej w formie dopłat bezpośrednich, to brytyjscy rolnicy też będą mieli problemy finansowe i konsekwencją mogą być spadki cen, ale też bardzo ciekawy rynek, rynek nieruchomości luksusowych w Wielkiej Brytanii, który zachowywał się przez ostatnie lata niesamowicie, bo mieliśmy kryzys, a tam ceny nieruchomości rosły w centrum Londynu, a to dlatego, że wielu inwestorów, także inwestorów zagranicznych, uważało, że Londyn, czy raczej centrum Londynu, tamtejsze najlepsze nieruchomości są bezpieczną przystanią dla kapitału. A w tym momencie po pierwsze stracili na funcie, po drugie już Londyn, już nie w Unii Europejskiej, nie będzie aż tak atrakcyjnym miejscem, aby tam powiedzmy parkować kapitał. A więc znowu zagraniczni inwestorzy nie będą kupowali rezydencji w centrum. Ci, którzy teraz pracują w londyńskim City, może już nie będą kupowali rezydencji w centrum Londynu. Także nawet na tym rynku, na którym od wielu lat była hossa, może stracić na Brexicie. Także naprawdę trudno się dziwić, że Brytyjczycy poszli po pieniądze do funduszy.
Pan Witold Michałek.
Ja zgadzając się z tym, co pan powiedział, chciałem dołożyć jeszcze pewną poprawkę, że no przecież to wszystko, co pan powiedział, pokazuje, że została wykreowana taka bańka cenowa, prawda, na nieruchomości wszelkiego typu, ponieważ popyt był dość duży światowy, między innymi właśnie ci różni uciekinierzy, czy to z Rosji, czy to z Chin, mówię uciekinierzy w cudzysłowie, finansowi przede wszystkim, tacy, którzy chcieli, nie mieli zaufania do swojej waluty czy do swojego kraju, postanowili gdzie indziej inwestować.
O, jak najbardziej, tak.
Ich wykorzystywano, czyli oni bardzo przepłacali za ceny tych nieruchomości, które gwałtownie kupowali. I teraz, jeżeli ta cena schodzi, to ona schodzi do takich rozmiarów, które będą być może dostępne bardziej dla Brytyjczyków samych, bardziej dla zwykłych Europejczyków. Czyli mnie się wydaje, że w sumie nie będzie aż takiej tragedii, jeżeli chodzi o pewną obniżkę tych cen na rynku nieruchomości w Anglii.
Ale właśnie jednak, nie wiem, czy to jest tragedia, ale na pewno duża zmiana, że faktycznie Londyn przestaje być, takie są prognozy, przestanie być centrum finansowym Europy, można go tak nazwać, bo wiodące banki szykują się do ewakuowania swoich głównych siedzib i relokacji ich na kontynent. No i właśnie gdzie ta stolica może się przenieść, pan Witold Michałek?
No oczywiście trudno powiedzieć od razu, natomiast oczywiście oczekiwania są olbrzymie, jeżeli chodzi o Frankfurt, prawda, jeżeli chodzi o Niemców, żeby do Frankfurtu się to przeniosło, ponieważ to jest sposób naturalny, tak naprawdę jest to wielkie centrum finansowe już dzisiaj. To zamierzenie połączenia giełd, prawda, też było rokujące, no teraz nie wiadomo, jak to <laughs> będzie z tym. Natomiast rzeczywiście tam pewna część się przeniesie, ale też i Paryż ma pewne oczekiwania i być może Mediolan ma pewne oczekiwania. Jednym słowem, moim zdaniem to w ciągu pierwszych okresów, pierwszych miesięcy, pierwszych lat, ale już po pewnych decyzjach, będzie w sposób rozproszony się przenosiło, a potem w sposób ewolucyjny będzie to się jakoś centrowało wokół jakiegoś ośrodka, o którym jeszcze na pewno nie wiemy.
Czy tym ośrodkiem może być Warszawa, tak jak tego oczekuje wicepremier Morawiecki?
No, bez wątpienia wszyscy byśmy tego chcieli, ale trzeba mierzyć siły na zamiary. Mam wrażenie, że Frankfurt ma więcej do zaoferowania. Nawet Paryż, o ile oczywiście nie dojdzie do wyjścia Francji z Unii Europejskiej, a przecież już takie zapowiedzi padają. Także żyjemy w naprawdę potężnie ciekawych czasach. Czekają nas jeszcze w tym roku sytuacje, w których możemy nawet zapomnieć o Brexicie. Także na przykład jeżeli Donald Trump wygra wybory w Stanach Zjednoczonych, a jest to bardzo prawdopodobny scenariusz, jeżeli umocni się Marine Le Pen we Francji, jeżeli dowiemy się, że banki we Włoszech mają potężne problemy, oczywiście o ile nie dowiemy się, że one w ogóle zbankrutują. Także tutaj informacji, które mogą jeszcze się pojawić, a które przykryją nam Brexit, jeszcze nawet w tym roku jest bardzo dużo. Także miejmy nadzieję, że nie będzie aż tak źle, ale jeżeli w Europie pojawią się takie kryzysy, to mam wrażenie, że nawet Warszawa na tym zyska.
Trzeba powiedzieć, że sytuacja samej Wielkiej Brytanii dzisiaj gospodarcza nie jest taka zła, prawda? Oni mają wzrost całkiem przyzwoity. Poziom bezrobocia jest dwukrotnie niższy od przeciętnej w Unii Europejskiej, około 5%. Z tym, że faktem jest, że zadłużenie mają dość duże, około 90% PKB to jest dość duże, aczkolwiek nie takie duże jak na inne państwa europejskie. W stosunku do Polski tak, natomiast w stosunku do innych tak powiedzmy przeciętnie. Jednym słowem, oni jeszcze pociągną, ale nie wiadomo, czy Europa pociągnie.
No tak, ale są prognozy, które mówią, pesymistyczne oczywiście zaznaczę, prognozy, które mówią o tym, że jednak będziemy mieli do czynienia ze spowolnieniem, może ze zwolnieniami.
Tak.
To znowu przełoży się chociażby na rynek kredytowy. Może się okazać, że Brytyjczycy przestaną spłacać kredyty na swoje domy. To wtedy będziemy mieli naprawdę napędzającą się kulę, która może mocno uderzyć w tę gospodarkę.
A co to zawirowania właśnie, jeżeli chodzi o gospodarkę brytyjską, jak mogą oddziałać na Polskę? Czy w jakiś sposób mogą, oprócz tych pozytywów, że być może
Nie, nie, ja to oczywiście powiedziałem w sposób raczej ironiczny, tak, bo nasza gospodarka też może ucierpieć, jeżeli brytyjska gospodarka będzie miała gorzej.
jakieś ironiczne, rozumiem, ale właśnie mamy Polaków, tak, bo są dość powiązane i wzajemny import-eksport jednak jest bardzo...
Potężna imigracja, która może wrócić do kraju, tutaj też nie wiadomo, jaki to będzie miało efekt. Także jest naprawdę mnóstwo niewiadomych i my jeszcze w kolejnych miesiącach tak naprawdę będziemy się dowiadywać, jakie są prawdziwe skutki tej decyzji Brytyjczyków.
Witold Michałek, czy właśnie na Polskę można to wpłynąć?
<clears throat> Ja bym powiedział, że ten wpływ Brexitu na Polskę nie będzie taki silny bezpośrednio. Oczywiście są te powiązania i jest to bardzo ważny partner handlowy. Natomiast powiedziałbym, że większe zagrożenia płyną z tego, jaka będzie Europa, czy też Unia Europejska po tym Brexicie, bo tutaj my mamy o wiele większe powiązania z innymi krajami, które z kolei mogą ucierpieć silniej na zerwaniu tych więzów, czy też osłabieniu więzów z Wielką Brytanią. Także Polska Osłabi się ze względu na to, że jej przecież polityczny sojusznik, deklarowany jako najsilniejszy, prawda, jeżeli się wycofa <clears throat> z Unii Europejskiej, no to będzie uderzenie polityczne wzbudzające poziom niepewności do znacznie wyższego poziomu właśnie. I to też może ochłodzić skłonność do inwestowania, czy to napływu kapitału zagranicznego do Polski. Jednym słowem, tutaj należy się spodziewać pewnych ciosów gospodarczych.
Jak to się mówi, jedyną pewną rzeczą w dzisiejszych czasach jest niepewność. Ja dziękuję uprzejmie za rozmowę. Pan Witold Michałek i Bartosz Turek byli moimi i Państwa gośćmi. Dziękuję panom.
Dziękujemy.
Dziękuję.